Witamy Państwa na Truskawkowych Inspiracjach. Pierwszy sezon tego projektu tutaj w tym gospodarstwie. O wszystkim Wam dzisiaj tutaj opowiemy, co było robione, kiedy sadzone. Odmiany już mogliście sobie Państwo wstępnie obejrzeć. Także dzisiaj ten program merytoryczny naprawdę będzie ciekawy. Ponieważ jest nas tutaj dużo, to byśmy podzielili się na dwie grupy. Tylko tak ciężko mi na razie ten podział zrobić, bo widzę po lewej jest więcej, po prawej mniej. No ale zaraz tutaj jakoś spróbujemy się sprawiedliwie podzielić. Ja poprowadzę jedną grupę, kolega Tomasz pójdzie z, drugą, z grupą drugą. Później się zamienimy, także wszyscy zobaczą tak naprawdę to samo. Tam za bramą na podwórku jest przygotowany catering, także kawa, herbata już jest cały czas dostępna, jakieś napoje, można sobie wodę zabrać, a później wszyscy na koniec zapraszamy na ciepły poczęstunek. Naprawdę bakara i tutaj przygotowanie mistrza Janusza, warto będzie zostać do końca i, i na głodnego, żeby stąd nie odjechać. Proszę Państwa, mamy tutaj kilku ciekawych gości. Przede wszystkim chciałem powitać panią burmistrz Warki, panią Teresę Knyzio. Witamy bardzo serdecznie. Nie wiem, czy już dojechał doktor Paweł Krawiec.
Jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma, ale dojedzie z panią doktor Beatą Hetman. I równie serdecznie witam pana doktora Jerzego Pruchnickiego. Witamy. O. No i oczywiście w imieniu swoim i witam bardzo serdecznie gospodarzy tego spotkania, Mateusz i Magda Włodarczyk. Tak jest, brawa, brawa dla nich serdeczne za to, że, że zgodzili się z nami ten projekt poprowadzić. Idea, powiem Państwu, narodziła się w tamtym roku, tutaj wspólnie z Michałem Malickim, tak kiedyś siedzieliśmy. Mateusz mówi, że on cały czas nie wie, jaką odmianę ma uprawiać, bo ta mu pasuje, ta mu nie pasuje, tą by posadził, a ta to jednak nie. No to mówimy, no trzeba zrobić test polowy i sobie wybierzesz, jaką, jaką będziesz e, tutaj wolał najbardziej. No ale teraz z nim rozmawiam i dalej nie wie, co ma posadzić. Także, także ten projekt musi jeszcze trochę potrwać, a my się będziemy z tego cieszyć, bo będziemy mogli Państwa zaprosić i pokazać jeszcze tutaj nie jeden raz, jak ta e, produkcja ewoluuje, jak się rozwija i co jeszcze można zrobić, żeby te truskawki były i smaczniejsze, i ładniejsze, i dawały jeszcze wyższy plon. Także w imieniu nas wszystkich myślę, że wielkie podziękowania dla Magdy i Mateusza. Mamy tutaj dla nich małe y, podziękowanie za, za tą ich pracę, za tą ich otwartość, za to, że dzisiaj tutaj nas zaprosili. Także dokładnie brawa dla nich. I aby ta produkcja wychodziła im jak najlepiej.
E, proszę Państwa, no tutaj pani Teresa Knyzio wiem, że chciała też parę słów powiedzieć, także ja na chwilę przekażę mikrofon.
Szanowni Państwo, jestem zaszczycona, że mogę być tutaj z pa- razem z Państwem w tym miejscu, gdzie tworzy się historia nowoczesnego sadownictwa. Moi drodzy, wszyscy wiemy, że Warka słynie z piwa, że Warka słynie z sadów, ale Warka to przede wszystkim ogromny potencjał ludzki. Proszę Państwa, tu, tak jak powiedziałam, tworzą się pomysły, powstają nowe inspiracje. I w tych trudnych czasach, w których naprawdę rzeczywistość nas nie rozpieszcza, nasi sadownicy, nasi młodzi sadownicy przy wsparciu starszych naprawdę dokonują rzeczy niemożliwych. Smak truskawek z tego gospodarstwa znam, natomiast nie wiedziałam, że wygląda ta produkcja tak profesjonalnie. I moi drodzy, pozwolę sobie na chwilę takiej prywatnej refleksji. Jestem absolwentką Wydziału Ogrodniczego Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego i ponad trzydzieści lat temu byłam na praktyce podyplomowej w Holandii. I patrzyłam tam z pewną zazdrością, jak to, rolni-, to ogrodnictwo tam wygląda. Powiem, że w tej chwili Holendrzy muszą się od nas uczyć i z tego co wiem, uczą się od nas i myślę, że bardzo ich wyprzedziliście. Tak jak powiedziałam, jesteście solą tej ziemi, chylę czoło przed waszą pracą i mam nadzieję, ten czas, który przed nami, będzie dobry, owocny i dający wam satysfakcję. Wszystkiego do-, dobrego, pozdrawiam w imieniu całego samorządu.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Ja tylko powiem, że jak będą lepsze drogi, to będą lepsza jakość truskawek, bo one się tak nie wytrzęsą z pola do gospodarstwa. Będą wszyscy zadowoleni, naprawdę. Także liczymy tutaj na wsparcie w imieniu wszystkich mieszkańców.